I gdy dziecko z autyzmem się źle czuje, to jest to dziecko, które ma mnóstwo natręctw, ma mnóstwo zaburzeń sensorycznych. To jest dziecko, które musi ciągle włączać, wyłączać, zamykać szuflady, otwierać, wyrównywać, dopasowywać. Jeżeli mamy dziecko, które właśnie jest bardzo skupione na tych swoich schematach, rytuałach i jest takie sztywne w zachowaniu, nie jest elastyczne, tylko jest sztywne, to to jest dziecko, które się źle czuje. I tak samo, jeśli, jeśli wejdziemy sobie już stricte na obszar tylko zaburzeń sensorycznych, to tutaj także musimy pamiętać, że zaburzenia sensoryczne, one tak, owszem, występują u dzieci ze spektrum, u różnych dzieci także mogą występować i fantastyczna terapia integracji sensorycznej daje ogromną ulgę, ale żeby terapia była skuteczna u naszych dzieci, to co jeszcze musi być wraz z tą terapią? Wraz z terapią musimy podjąć diagnostykę medyczną, diagnostykę medyczną, żeby szukać przyczyn tych zaburzeń sensorycznych.